Attention please. This is an advertisement for Splendor T V, the first and only artist-run internet television in Poland. Stream art now.
Zapraszając na wystawę Domowe Zwierzątka, dokonamy unboxingu dzieła sztuki, obrazu, który przyjechał do nas z Wrocławia. Mam nożyczki i mam białe rękawiczki. Mam nadzieję, że nożyczki nie będą potrzebne, ale mogą się przydać. Na razie nożyczki odłożę. Obraz artystki wrocławskiej Jagody Dobeckiej. Artystka studiowała we Wrocławiu. Aktualnie przebywa na rezydencji w jednym z południowych krajów. Po tej rezydencji, na której przebywa aktualnie, wybiera się na jeszcze jedną rezydencję. Także jej kariera międzynarodowa rozkwita. Ja już tam sobie troszeczkę napocząłem. I mamy w tym worku metr na metr akryl na płótnie, porządnie zapakowany.
O, a, chyba do góry nogami. Ale z tym to sobie poradzimy.
Cześć Milka, co? Przyszłaś pomóc, tak? Tak? Fajnie to szeleści. Szeleści. Jak pieniądze. Obraz, jak już mówiłem, bierze udział w wystawie Domowe Zwierzątka. I obraz będzie można kupić w Mango Gallery. Będziemy się mu przyglądać z bliska. Op! Ostrożnie. I co? Mamy kota w worku. Zobacz, Mika, mamy kota. Miko. No chodź. No chodź, chodź, zobacz, zobacz kot. Lubisz kota? O, nie interesują cię koty.
Kurczę, fajny ten kot. Krawędzie porządnie zabezpieczone. Hmm. Mm, miauczysz jak kot. Co my tu jeszcze tutaj mamy?
Chyba skorzystamy z pomocy nożyczek.
No. Obraz sto na sto. Akryl na płótnie. Datowany z tyłu, podpisany Jagoda Dobecka, dwa tysiące dwudziesty. A obraz ma tytuł Reckless Breeding. O, Reckless Breeding. Jakaś lekkomyślna, nieodpowiedzialna hodowla. No ten hodowca nie wygląda na zbyt... E, co jest przeciwieństwem lekkomyślności? Ciężkomyślność. Nie wygląda na ciężkomyślnego. E, ale ma fajny sygnet. No, o, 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 udało się, udało się wydobyć dzieło z opakowania. Czyli można powiedzieć, że unboxing został dokonany. Tutaj mamy taki stojaczek, który powinien tak sprytnie opierać się o, o ramę obrazu, żeby nie robić mu krzywdy.
Późno średniowieczne.
I co? Ładny obraz, nie? Szaleństwo.
Też popatrzylibyśmy sobie na to potem tak pod kątem, jak tutaj się światło
Zobacz, Mika, kota w worku się przywiozłem. Popatrz, Mika.
ślada po pędzlu nakłada.
Mikuś, no zobacz.
Tutaj widać, że coś było wcześniej namalowane, ale to są fajne takie przenikające się warstwy.
No chodź do kota. No chodź do kota, chodź, chodź do kota. Popatrz, popatrz na kota. No tu popatrz w górę, zobacz, kot. Kot, tu, zobacz, zobacz. Tylko nie ten, nie jedz kota.
W ogóle gdybym mówił, umiał mówić po niemiecku, to powinienem był, powinienem ten obraz po niemiecku opisywać, bo on taki ma też cały
Na kota możesz tylko popatrzeć. Bo wiesz, tak to jest ze sztuką, że nie powinno się jej jeść. Chyba że to jest zupa Warhola.
taki,
O, zobacz, jaki ma sygnet tutaj pan Pinokio.
albo nawet właśnie wczesnorenesansowe niemieckie tradycje.
I bransoletkę z, dola-, z dolarem. Wszystkim się marzy to samo.
Futerko. Ten kotek ma chyba kolor futerka podobny do mojego.
Jakiś demoniczny wąż.
Nożyczki odłożymy całkiem na bok i popatrzymy sobie jeszcze na kota z daleka.
Ręce hodowcy. Wiadomo, kto tutaj jest bardziej szalony, czy hodowca, czy kotek.
No.
Był taki western o jakimś podobnym tytule, nie? Tylko że to właśnie chyba było bardziej o e, Reckless Breed.
Fajną dziarkę ma pan Pinokio. To co?
Breed.
dziesięć tysięcy po raz pierwszy.
Breed to szalona rasa. Szalone kolory lokalne też tutaj występują w swojej dużej intensywności.
Attention, attention. This is an advertisement for the Mango Gallery. Showing and selling art is a performance and we are not robots.
We need your attention.
We need your help.
My tutaj w ogóle mamy bardzo dobre warunki do przechowywania sztuki. Stałą temperaturę, stałą wilgotność powietrza. Także zachęcamy do współpracy. Selekcja będzie coraz bardziej intensywna.